No i dzień dobry, moi kochani. Ptaki wodne się drą. Ja jestem nad Łękawką. Tam jest mój bolid zaparkowany. I z tego miejsca zostało mi te, nie wiem, czy tu jest 100 metrów, czy 80. To jest ostatni odcinek, który mi został do wysprzątania. Tam mam porobione bazy, tam, tam i tam. Tylko że rozmawiałem w gminie z panem kierownikiem. Mają przyjechać, mają zabrać. Najprawdopodobniej nie będę tego smyczył ku drodze, tylko przyjadą ciągnikiem. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Także nie gadam, zabieram się do roboty. No i będziemy oglądali, jakie będą efekty. Długo to nie trwało. Pół wora śmieci. Surowiec się zbiera, szkło, aluminium, złom, trochę wungla, to wiadomo. Patrzcie, ile tu jest szyjek pobitych w jednym miejscu. To nie, ale tu, o, apteczne, stareńkie, piękne. Dobrze, że ta ziemia jest sucha, bo łatwo się to raz, że wytrzepuje ze środka, a dwa, no wiecie, jak się w uklejonych takich w błocie, w babrach, jak się grzebie, nie? Zaraz to weźmiemy. Jest ten, tu jest złodziejka. Taka o, tu będą bolce mosiężne. Także to leci do surowca. Tutaj są strzępy nawet jakichś słuchawek, słuchajcie. Co to jest? Autech. No to Autech leci do hasioka. Bazy sobie tylko ściągam. Znaczy tylko. Jak się okazało, bazy były porobione. Wungiel, szkło, aluminium. Plus zabieram wszystko to, czego wcześniej nie widziałem, a teraz dostrzegam, nie? Tutaj złomik, złomik, złomik. Tu zaraz przyjdę, bo tu mam robotę. O, śmieciuchy. Nie tu. Tu mam bazę zrobioną. Tu znalazłem, o, kolejną. Zakopaną. Gdzie to było? No, widzicie? Przed chwilą tu byłem i widziałem, a teraz tu jestem i nie widzę. A kurczę. 2 lata później. Tu jest, patrzcie, jak się schowało. Tu. Ja szukałem tu, a było tu. Drewka odsuwamy, bo tu jest chyba ameliniowy garnek. Tu jest jeszcze kapka złomiku. O kurczę. A. Czajnik. Czyste amelinium. Tylko pozbędziemy się zawartości i nie jest to ugotowana woda na kawę. Uwierzcie mi. <laughs> Będzie rzut czajnikiem. O, tak się wytrzepuje właśnie. Doszedłem do poważnej bazy. To wszystko zaraz zniknie.
Tu jest stare szkło, chyba niemieckie. Tak, po czcionce już widać, że jest coś starego. Niestety rozwalone. Potem jeszcze zejdę tam. Tam jest garnek, ale jego nie biorę. Tam dalej widziałem żeliwnioka, także to jest wszystko do przetrzepania magnesem. A póki co, o, jeszcze tu w brzegu widać. Tu i tu szkiełka. Tu jest foliok, tam jest coś. Dobra, ojej, zaraz spadnę. Zaraz spadnę i tyle z tego będzie. Tu jest jakiś spalony trep. <laughs> Dobre. Dobra. Fru i ciach. Baza zawinięta. To tu zostaje. Tu już połowę. No tak to wygląda z bazami. Tu jest taki, zobaczcie, testor. Szampon w płynie. A czym miał być? W czym miał być? W piasku? W proszku? Nie wiem. Tutaj jest to moje aluminium do opróżnienia, także zaraz się tym zajmę. Szkoda, że ta ziemia nie jest sucha w środku, no ale z taką też sobie poradzimy. Czy ta tytka od leków była w piecu? Nie, nie wydaje mi się. Dobra, dopakowujemy to kolejną bazą i lecimy dalej. Smyczę tutaj tą oponę, którą wyjąłem przed chwilą z łękawki. No i patrzę, coś takiego wystaje. Myślałem, że to jest syfon. A to nie był syfon. Gaśnica. Czyli złomik. O kurde. Ta opona mnie wykończy. W niej jest błoto. I po prostu to jest takie ciężkie. A ja próbując to wytrzepać, podrzucam nią i efekt jest taki, że... No efekt jest taki, jaki jest. Dlatego wolę, jak ziemia jest sucha. Prawie zawału dostałem. Ja pierdzielę. Ech. No nic. Do bazy. Ja już na kolanach. Ja już normalnie na kolanach, słuchajcie. Druga tytka z urobkiem zostawiona. <laughs> Jeszcze mi zostało 50 metrów. Ja już sił nie mam. Ja już nie mam sił, słuchajcie. Tu jest po prostu tyle skłonów. <laughs> To jest taka gimnastyka, że... Także ja już na kolanach zostałem, można powiedzieć, rzucony na kolana po prostu. Ale damy radę. Bo jak to mówią, kto jak nie my, słuchajcie. Złomik się tu zbiera. Gdzie to było? Gdzie ja to widziałem? Tu. Szkło. Szkło. Szykuje się, wiecie co, wypad do Bystrej się szykuje.
Bo musi tak być. Właśnie tak musi być. O, gniazdko, proszę, światło. W moim domu rodzinnym, jak byłem dzieckiem, takie były. Dokładnie takie. No to dobra, to ja idę po następną taszkę. Mam jeszcze dwie taszki na urobek. Także to wszystko... Oho! I się stanęło. Proszę, nie wytrzymała presji. No trudno. Ta żubrówka tutaj zaszkodziła jej troszkę, bo w poprzek ją dałem. Ale to nic. Jest i winyl do posłuchania. Ciekawe, co to było. No już się nie dowiemy, ale nawet winyli we wsi słuchali, widzicie. A potem do rzeki wyrzucali. No tak to już jest. Jest i kolejna część płyty winylowej. Musiała być słaba muzyka, skoro w rzece wylądowała ta płyta. Ja nie czuję, że rymuję, ale to musiała być jakaś Maryla albo coś takiego, że nie szło już tego słuchać. <laughs> Fajnie. Powychodziło bez męczarni. Tam, o, widzicie? Tam, dobrze pokazuję? Tam jest żeliwniok w dnie. Także ja nie wiem, czy tu w woderach w ogóle wejdę, czy mnie tam nie zassie, ale jak nie spróbuję, to nie będę wiedział. A, wągiel piękny. Szkoda, wiecie, że nie wyrobiłem w sobie nawyku ważenia tych wszystkich śmieci, bo Jarek Szyszka, jak tu jechałem, zadał mi pytanie właśnie, ile tych śmieci, czy pytanie, czy to z rozmowy wynikło, ile ton, no to jest niezmierzalne, ale żeby była skala odniesienia, to zobaczcie, że na przykład jak do Bystrej zawożę szkło, to tam raz miałem 150 kg, raz 180, raz 198, to w samym szkle zobaczcie, jaki jest rozmach, nie? Że tak powiem, patrzcie, tu jest z korkiem. To jest korek czy ziemia? Ziemia. Myślałem, że będzie list w butelce. Ale fajna. O. Wyczepiemy zaraz tą ziemię. No i tutaj nad Łękawką też tak sobie myślałem, kurde, no szkoda, szkoda, że nie zacząłem tego ważyć od razu, ale z drugiej strony komu się chce to wszystko ważyć. No jest tego po prostu bardzo dużo i tyle, i tego się trzeba trzymać. A ja już tylko tyle. No to dobrze. No i nie uwierzycie. Tu gdyby nie ten fragmencik, o, no to zupełnie byłaby niewidoczna. O kurde, jaka szeroka. O, ach. Ja pierdzielę.
O, to jakaś wyścigowa chyba. Bardzo szeroka. Śmieciuchy na bok. Bo tu jakaś ruła się. O, jest fajna. Jakbym obok niej przeszedł, to bym jej już drugi raz pewnie nie zauważył. Wungiel. Tak. A, to jest na sztućce do szuflady. Tu mi się garnuszek odsłonił. Tak, fajnie. Do wytrzepania z ziemi. A tu aha, pusza raz, pusza dwa i sitko. No jak jest kuchennie, to kuchennie. Trzeci wór. Trzeci? Ja, trzeci. Tfu, drugi wór pełen śmieci, a trzecia tytka dopełnia się surowcem. To nie. A mnie zostało 20 metrów. Tu łękawka, a tu zestawów. Tam jeszcze coś jest. Ja tam jeszcze byłem po drugiej stronie, tam jest trochę śmieci, butelek. Wszystko jest do zabrania, ale na razie jeszcze to. Normalnie mi nie uwierzycie. Też bym nie uwierzył, gdybym sam tego nie doświadczył. Trzecia torba z urobkiem. Praktycznie pełna. Aluminium, złom, szkło. Co jeszcze? Aha, i parę petów. Butelek. Pet. O, to wszystko leci do miksa. Piszecie mi czasem, ja wiem, że to są z waszego punktu widzenia dobre rady, że nie chcecie na złość i w ogóle, żebym chwytak zabierał, ale uwierzcie mi, chwytakiem to jest nie do ogarnięcia. To jest po prostu nie do ogarnięcia chwytakiem. Raz, że tu jest bardzo dużo małych rzeczy, a dwa, że jest tu bardzo dużo rzeczy takich jak ten wór, który po prostu chwytakiem nie wyjdzie. No, nie ma takiej możliwości, żeby chwytak wyciągnął takiego worka. No, a poza tym ja bym się chyba zamęczył, jakbym miał... O, zobaczcie, no chwytak nie wyjmie czegoś takiego. Ręcznie wyjść nie chce, no musi zostać. A co dopiero chwytakiem. Okej, słuchajcie. Ja już jestem przy aucie. Jest kurde pięknie. Tylko bazy pościągam i będę monitorował, kiedy chłopaki opony zabiorą. No i genialnie, nie? Tu jeszcze troszeczkę śmieci dozbieram. Tu jest jeszcze złomik. Na dobry koniec wytrzepiemy. <laughs> Tu patrzcie, laleczka Chucky. <laughs> Ja pierdzielę, ale jaja. Patrz, jaki ma fryz. Normalnie czaki. Piękna rzecz. Aż mi się z tej roboty rękawiczki potargały. No ale jak się robi, to się wszystko zużywa. Zaraz wam coś pokażę. Tylko jeszcze pójdę tu. Jeszcze jeden skłon. Co to jest? To nie. Jeszcze tu, jeszcze tak. Tutaj. Tutaj jest rozwalone wiadro. Tutaj, tutaj. O, po to wiadro idę. Jeszcze zozole. Co zozole w sobie mają? Dobra, to zaraz podniosę, bo tutaj się pojemnik znalazł na śmieci. Z lodem w środku jeszcze. No niestety w nocy jeszcze jest mróz. Mimo że mamy który? 9 kwietnia. Kwiecień, plecień, kosz przeplata. Trochę zimy, trochę lata. Tak to już jest. Dobrze, to wszystko zabieramy. I co wam chciałem pokazać? To tu. O, to jest stare koryto Łękawki. Tędy ona sobie leciała i uchodziła do Wisły. A tam jest nowe koryto Łękawki. Ona po prostu tu sobie płynęła. Czyli to jest, można powiedzieć, sztucznie stworzone starorzecze Łękawki. Dobra, ja tu jeszcze powybieram, bo widzę, że tu jest rozbita soplica, jakiś worek. I tu jest jakiś, o, żubrówka. O, jest ok. A tu jeszcze 50-groszówka wpadła. No, 40-groszówka. Tu już jest pełno. Na samym finiszu muszę iść uruchomić czwartą taszkę. A jeszcze wam pokażę tutaj. Zobaczcie. Jakie giganty. Kurde, z tego można jeść normalnie. No, gdyby było całe oczywiście. Piękna masa perłowa. Giganty. A żeby nie było za kolorowo, to flaszeczka, małpeczka. Tam jest Kubuś, Smakuś, Pysiuś. Jak zwał, tak zwał. Tu jest jeszcze Winczao. No i dobrze. Do Bystrej trzeba jechać, tak jak mówiłem, na skup do Ekowtóru Jakubiec, bo jest tego, no już się nazbierało.
Nazwijmy ten kanał Kaniów Brudny jest paskudny. Czytając czasami tam komentarze, wydaje się, że jedynie on jest pracowitym człowiekiem i po prostu pożyteczną pracę wykonuje za cały świat. Wiecie, są ludzie chorzy, nie? Na świecie są ludzie chorzy. Są też ludzie chorzy z nienawiści, z zawiści. Tam potem jest takie pijanie, nie? Cokolwiek zrobi, Kaniów brudny jest paskudny, to jest ciężka i pożyteczna praca. I takie różne tam po prostu piania są cały czas. W szkole podstawowej to jedyna szkoła, którą ukończyłem <clears throat> sukcesem.
Znoszę już towar. Śmieci, wszystko i będzie jakby pięknie. Cudownie, powiem wam, taki ogrom pracy. Ja jestem z siebie dumny, zadowolony. Jak sobie przypomnę, jak tu wyglądało, jak ja to odkryłem. O matko, kolejny. No to była jakaś masakra. Wyszedł. Dobra, zaraz zabieram. Tam jest brzeg, który wysprzątałem. A teraz jestem na drugim brzegu. Jak widzicie, o, tam jeszcze coś jest. Opakowania po motoryzacji. Tu jest surowiec. Tam jest pecik. A że jeszcze mam taszkę troszeczkę pustą, no to wszystko zabiorę, co mi się tylko zmieści. A kurde, powiem wam, że mi się podoba. Jest super. Dokonałem dwóch przerażających odkryć tutaj w starorzeczu Łękawki. Pierwsza jest taka, że mi się but rozleciał. <laughs> Tak naprawdę to była ostatnia podróż tych butów. A druga jest taka, że tu w tych pokrzywach zauważyłem zielony worek. Nie wiem, co w nim jest. Tu jest szkło. Ale ja go dźwignąłem. O, patrzcie, tu jest uchwyt od szolki. Z szolką jeszcze. Potłuczoną. O, chodź, patrzcie. Ja go dźwignąłem. Ech. No już siły nie mam. A pod workiem... O. Poza tym, że dżdżownica próbuje tutaj coś zjeść. To jest, o, konina. Nie chcę nic wróżyć, ale chyba przez przypadek zupełnie znalazłem PRL-owskie wysypisko śmieci. Mylę się? Czy się nie mylę? Chyba nie. Nawet złom jakiś tutaj idzie. No, nie chcę w tym za bardzo, wiecie, bez kopaczki grzebać, bo tutaj o szkła wystają. No jak to zresztą w wysypisku śmieci. A? No nie, szkło, dobrze, tylko takie piękne jakieś, bo jakiś wazon albo coś takiego. Jest tu złomik. Tu jest jakiś złom. O, i to chyba nawet poważny. Dźwigniesz się, chociaż nie wiem, po co to robię, bo już i tak nigdzie niczego nie zmieszczę. No ale z ciekawości chociaż.
Znalazłem sobie robotę. Nic dodać, nic ująć. No jest tu złomiur. O, jest. Blaszysko jakieś. Dobra, trzymajcie się i papaty.